Witam w piątym odcinku Gothic jeden. Jak mówiłem w opisie, napisałem, że zaniesiemy ten pierścień Laresowi albo go nie zaniesiemy. Zastanowię się, zobaczymy, jaki pierścień ma te właściwości, co dodaje. Jak będzie słaby, to zaniesiemy Laresowi. A potem, jak się uda, to wyruszymy do, mroczn- do, do bractwa. Do obozu na bractwa. No dobra. To zaczynamy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Bonus do zręczności. A se weźmiemy.
To nie mój problem.
Misję. Przyjęcie do nowego. Niewykonane. Dobra, to teraz idziemy z powrotem do, do, do starego obozu.
Pewnie masz rację.
Tą ścieżką, co chodziliśmy. Spróbuję też pokonać mistrza w walce Karima. O kurde. To było takie proste jak drut. Mam mapę i tak się nie zgubię. Wystarczy, że teraz pójdę, jak przejdę przez ten most, pójdę brzegiem.
O nie. Trzeba coś zjeść. Sprytne są te gobliny. Trzeba się przespać w obozie i, i mi zregeneruje zdrowie. Aż tak silny jeszcze nie jestem. Który poziom mam? Trzeci. Torus pewnie się ucieszy, jak Mordraga wypędziłem nie siłą, ale rozumem. Siłą to by było mi ciężko.
Nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Myślisz, że...
Hmm, to nie było zbyt mądre.
To się już więcej nie powtórzy.
Zawsze to samo. Zawsze to samo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Zawsze gadają.
Wolałbym, żebyś go zabił.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale i tak wyk- wykonałem zadanie.
To się chyba nigdy nie zmieni.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Prześpię się w domu Diego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Nie chciałbym.
To nie było zbyt mądre.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zapiszę się grę.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Możemy sobie Diego wszystko zabrać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
On i tak zły nie będzie.
Mnie to nie dotyczy.
To się już więcej nie...
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zapewne masz rację.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się do tego
Wczytam grę.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ciężko będzie otworzyć tą skrzynię.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie mój problem.
Nie było zbyt mądre. Mam już dość
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Rację.
Myślałem, że to się skończyło.
Udało się.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
O kurde, Diego trochę tu zachował swoich rzeczy.
Mam już dość tej... Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Pewnie masz rację.
Jeśli myślisz, że...
To nie było zbyt mądre. Pewnie masz rację.
Skąd jesteś? Na pewno cieszysz się, że znalazłeś tu bratnią duszę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Chodź no tu, żółtek.
Mam już dość. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Już ja się z tobą zajmę.
Hej, ty!
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Se trochę pookradam kopaczy.
Zawsze to samo.
Pewnie masz rację.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Jeszcze pożałujesz.
Że będą kłopoty.
Hm. Nic mi nie zrobisz.
Hej, ty!
Masz może dla mnie coś do jedzenia? Jestem jakby twoim gościem, więc uprzejmość nakazywałaby, abyś mnie czymś poczęstował.
Trzymaj się z dala od naszych chat.
Nauczyłem się tego w Khorinis. <laughs> Tam mieszkają uprzejmi ludzie.
Zapiszę tą grę i zabiję tego Żyda. Bo jakbym...
Spokojnie, spokojnie. No i po walce.
Historii musi być jednak ziarno.
I żegnaj wrzodzie na zawsze.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie będziesz mnie już nękać, kurde. Twoimi rozmówkami. Dobra, idę do Snafa po potrawkę.
Powiedział.
Żeby poinformować Fletchera, że już tu nic nie musi pilnować, bo Neg nie żyje.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Kiedyś takie sprawy załat...
Czekaj.
Gdzieś tu musi być.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
O, jest.
To nie mój problem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Bo mnie tu nie ma.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Rozumiem.
Można polegać, od co?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ludzie zawsze gadają.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Ale nie chciałbym być w jego.
Nie, i raczej się tego nie dowiem.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
Myślałem, że to się skończyło już dawno
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo jak mnie to nie
Chodzi o Neka.
Tak?
dotyczy.
Chyba go znalazłem.
O czymś innym.
Co? Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
W tej historii musi być jednak ziarno.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci. Teraz mam kłopot.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze. Na nikim nie można
Jaki problem?
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę.
polegać. Od co?
Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
Pogadajmy lepiej. To się chyba nigdy nie skończy. To nie mój problem. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Bisi sumkę Skatiemu.
Myślałem, że to się skończyło Lepiej się do tego nie mieszać.
Spróbuję. Życzcie szczęścia, może wygram z Karimem.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Tylko zachowaj to dla siebie.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno i jestem...
Wyzywam cię na pojedynek. Chodźmy na arenę.
Ty? Takich jak ty zjadam na śniadanie. Dobrze ci radzę, chłoptasiu. Spadaj stąd.
To nie było zbyt mądre. Ludzie zawsze gadają.
Boisz się, że oberwiesz, tchórzu?
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
Zawsze to
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Co? Ty gnido! Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie!
Dawno temu.
Że to się skończyło już dawno.
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowieku?
Mądrala.
Dobry dialog to był. Jeśli nie damy, to... Jeśli nie dam rady, to kiedy indziej dam.
Chcesz mnie zaatakować? Mądrala.
Nie dotyczy.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Zapewne masz rację.
Następnym razem wylądujesz w piachu.
Nie udało się.
Jeśli myślisz, że...
No rusz się!
Nie ma na co czekać.
Jeśli myślisz, że...
Co za gówno.
Trzeba iść do tego obozu bractwa.
Jeśli myślisz, że...
Nie będę.
To się już więcej nie powtórzy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy. Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Zawsze to samo.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania, takt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Zaprowadź.
Zaprowadź mnie do waszego obozu.
Tak
Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale! Chodź za mną!
Czekaj. To dla siebie.
Ja tam się nie mieszam.
To się już więcej nie powtórzy.
Może...
Lepiej się do tego nie mieszać. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
<laughs> To nie mój problem. Zawsze to samo.
Nie chciałbym teraz być w jego...
Jaszczury nawet są teraz prostsze do pokonania. Wilki też. No, a teraz komary. Idziemy coraz lepiej. No, trochę tu nabiję expa. Tamto dopiero zaraz będą mnie. O. Nabiłem nareszcie znowu poziom. Dużo w drodze do obozu bractwa jest tych piekielników i tych różnych roślin. Nawet jaszczury to pestka już. Oj, ty ścierwojady, zaraz je zabiję. Dalej, Bal Parfes. Prowadź, prowadź. O, piekielniki znowu. A nie mówiłem, że ich dużo jest.
O, znowu. Zioło ozdrawiające. Pierwsza roślina, bardzo rzadka. Dwie. Nawet.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego. Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przyszedłeś tu na próżno. Zapytaj o Korkaloma. To on opiekuje się nowicjuszami. Ja wrócę teraz do starego obozu. Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Powodzenia.
Oby ta ścieżka była właściwa.
To nie mój problem.
Witaj, nieznajomy. Stąpasz po świętej ziemi. Jesteś w obozie Bractwa Śniącego. Co cię tu sprowadza?
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Słyszałem, że szukacie nowych członków. Chciałbym do was dołączyć.
Zatem bądź pozdrowiony.
Którzy nigdy się nie nauczą.
Bractwo Śniącego chętnie wita wszystkich, którzy wyrzekli się drogi zła i chcą żyć wedle nauk Śniącego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli naprawdę chcesz zostać jednym z nas, spróbuj zwrócić na siebie uwagę Balnamiba.
Mam już dosyć paplaniny.
Znajdziesz go na placu, tuż za bramą. Ale nie wolno ci odezwać się do niego. Zaczekaj, aż on zwróci się do ciebie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Może...
Ludzie zawsze gadają.
Idziemy do Korkaloma.
Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
O, tą ścieżką trzeba iść.
Może to nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
W dzisiejszych
Chyba nigdy
Tylko zachowaj to dla siebie.
To nie mój problem.
Od razu wiedziałem, że będą.
No, tu jesteśmy na miejscu.
Jednak ziarno prawdy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. To się chyba... Czekaj, lepiej się w
O, do tego Fortuna...
Chodź bliżej.
nic nie pakować.
Tak, pewnie masz rację.
Każdy nowo przybyły otrzymuje od bractwa powitalny prezent.
Od Fortuna dostaniemy prezent.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Co to za prezent?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To mrok północy. Dobry towar.
Ludzie
Tylko zachowaj to dla
Możesz do mnie
zawsze gadają.
siebie.
przychodzić codziennie po nową porcję, ale gdybyś chciał dostać więcej niż przewiduje dzienna racja, będziesz musiał zapłacić.
Inni nie powinni wiedzieć. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Gdybyś znalazł jakieś zioła lub owoce, możesz je przynieść do mnie. Chętnie je od ciebie odkupię.
Może?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Nie można polegać. Ludzie zawsze gadają.
To się już więcej nie powtórzy.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Dostałeś już dziś swoją porcję.
Cóż, jeśli tak uważasz.
Zawsze to samo. Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra, idziemy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy ob...
Po drabinie do Gorka Loma, właśnie on jest tam do góry. <clears throat>
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie było zbyt mądre.
Nigdy się już więcej nie powtórzy. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. Chciałbym być teraz w jego skórze.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy, lepiej się do tego nie mieszać.
Od co?
To się chyba nigdy nie zmieni.
Najpierw zapiszemy.
Może?
Pewnie masz rację. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy, musi być jednak ziarno.
To nie było zbyt mądre.
Może.
Jest, mamy przepis.
To nie było zbyt mądre.
Musisz uważać na to, Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Cóż.
Pewnie masz rację.
W tej historii musi...
Idziemy.
To się już więcej nie powtórzy.
No i na tyle w tym odcinku.
To nie mój W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Nigdy się nie nauczą.
Za dużo tu nie porobimy w tym obozie bractwa, bo do niego na pewno nie dołączę.
Może.
No to zapraszam
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
na szósty odcinek.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Jak się uda, to, to dołączymy do obozu.
Mam już dość tej paplaniny. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zapraszam na szósty poziom, na szósty odcinek.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Narka.
Może?
Musisz uważać na to, co mówisz. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Pewnie masz rację. Wiedziałem, że będą kłopoty.